Cześć, witam Was. Nagrywam to wideo, bo znalazłam złoto, czytając Księgę Jeremiasza trzydzieści jeden. Wiecie, tak czyta się, czyta kilka razy i tak za każdym razem wyłapuje się jakieś słowo, jakąś frazę, jak grudki złota dosłownie. Ten rozdział już przytaczałam w kontekście dziewicy Izrael. Mogę nawet powtórzyć. Znalazłem jeszcze ciepłego na pustkowiu razem z pobitymi mieczem. Idźcie i nie dopuśćcie do zguby Izraela. Pan ukazał mu się z daleka, ukochałem cię wieczną miłością, dlatego przygarnąłem cię miłościwie. Znowu cię odbu- odbuduję, zostaniesz odbudowana, dziewico Izraelu. Ale jeszcze, jeszcze coś bardzo ciekawego. Prawie nikt tego nie naucza. Czegoś chyba najważniejszego w Biblii, oprócz Henry'ego Kubika na jego stronie zbawienie kropka com. Chyba jako pierwszy w ogóle nauczyciel, znany mi przynajmniej, porusza temat przyszłego powrotu resztki Jakuba do Ziemi Świętej i że obecni rezydenci nie są rezydentami wybranymi przez Boga. Świadczy o tym wiele wersetów, jak na przykład Izajasza czternaście, że Jakub powróci do swojej ziemi i odpocznie. Ale teraz coś rewelacyjnego. Czas powrotu resztki Jakuba. Tak oto Pan mówi Jakubowi: cieszcie się i wołajcie radośnie wobec narodów, podnoście wrzawę i wychwalajcie, mówcie. Pan lud swój ocalił resztę Izraela. Oto ja prowadzę ich z północy. Czyli widzicie, to raczej Europejczycy, nie tak jak pretensje zgłaszają Afrykańczycy do bycia narodem wybranym. Nie wszyscy Europejczycy, i wyraźnie napisane resztka. Oto ja prowadzę ich z północy, pozbieram ich nawet z krańców ziemi. Na święto Paschy zbierze się wielki tłum. Powrócą tutaj, odchodzili z płaczem, a w radości powiodę ich z powrotem wzdłuż kanałów drogą prostą, na której nie zbłądzą. Jestem bowiem dla Izraela ojcem, a Efraim jest moim pierworodnym. Więc rewelacja, że na święto Paschy jest to prawdziwe biblijne święto, nie to, co obchodzi się e, pogańską Wielkanoc, pogańskie rytuały, jakieś zajączki, jajka, jakieś oblewanie wodą. Jest to wszystko niebiblijna tradycja pogańska.
Obchodzona przez niebiblijny kult katolicki, który coraz wyraźniej oddaje, oddaje cześć władcy tego świata, jest coraz bardziej oczywiste. Nawet w śpiewach po łacinie była inwokacja do szatana. Dlatego zbanowałam wszystkich katolików, wychwalaczy katolicyzmu, wszelkich niebiblijnych. Każdy, kto brzydzi się prawdziwą Biblią, wychwala katolicyzm, ban na moim kanale ma. Ban. Choćby tu komentował sześć lat. No nadszedł dzień pański na tym kanale, na tego komentatora, ze względu na te upierdliwe i nieprawdziwe komentarze, ze względu na zwiedzenie trwające mimo moich prób dyskusji, to jak e, groch o ścianę, to ja nie będę tolerować takich komentatorów. Tak, Efraim był pierworodnym, bo prawdziwy pierworodny niestety dopuścił się brzydkiego czynu. Jakub pobłogosławił synów swojego ulubionego syna Józefa i ustanowił ich swoimi synami na łożu śmierci. Efraim był synem Józefa, nie Jakuba, ale ich tak błogosławił jako swoich synów, i Efraima, i Menasesa. A Efraima pobłogosławił widocznie jako swojego pierworodnego. On chyba nie był pierworodnym synem Józefa. A tu go pobłogosławił jako całego pierworodnego wśród, chociaż był wnukiem, to wychodzi na to, że uczynił go pierworodnym przed swoimi synami nawet. Także złoto. Bardzo ciekawa rzecz, że na święto Paschy, które będzie w tą niedzielę dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Żydzi w Izraelu będą odprawiać jakieś rytuały z jałówkami czerwonymi i w ogóle w swoich kodach Biblii wynaleźli tą datę dwudziestego kwietnia jako jakąś bardzo, bardzo znaczącą, że chyba wojna się zacznie. No u nich trwa wojna cały czas, coraz bardziej przegrywają, lotnisko mają odcięte od, od świata przez rebeliantów Huti, że coraz bardziej jest jasne, że nie są narodem wybranym przez Boga. Także chciałam podzielić się tym złotym znaleziskiem. Dzięki.